Tak, witam Was, kochani. Tak, doszedłem do wniosku, że zrobię taką kolejność czynności, które w pierwszej kolejności wykonam. Jak już ogarnę ten cały bałagan w tym pokoju, to pierwsze, co będę robił, to będę zmieniał smar w tej wiertarce. Najpierw muszę ją dobrze wyczyścić, a jak już ją dobrze wyczyszczę, to wtedy nałożę nowy smar i będę ją powoli, spokojnie składał. Jak już to zrobię, to wtedy drugie w kolejności, co będzie, to zainstalowanie wiatraku z tym sterownikiem w komputerze. Będzie dokładnie w tym komputerku. Tam za tymi dyskami z Della, kieszeniami będzie wiatrak z tyłu. Taka 120 ze sterownikiem obrotów. Zorientuję się, jak go zainstalować, jak to podłączyć. Domyślam się, ale wolę się upewnić całkowicie, jak to zamontować. O. Mianowicie później, jak już w tym komputerku zmienię, to wtedy zajmę się obrotnicą. To będzie następne w kolejności. Zajęcie numer 3, ale jeszcze pomiędzy jest w planie zmiana kondensatorów w tej płycie. Jeszcze muszę dokupić, żeby wszystkie były. Kondensatory do tej płyty. Tu już jest większość kondensatorów kupiona, ale jeszcze trzeba dokupić 8 kondensatorów, żeby wszystkie były. No i wtedy przystąpię do wymiany kondensatorów. No i natomiast tu takie cenne dyski są. O. Tu mam jeszcze niektóre komory niewypełnione. To są takie mega dyski serwerowe.
I tam będę musiał za nimi jakoś zmieścić te dyski. To jest też kawał fajnej maszyny. To jest taka jedna z najnowszych maszyn, które zakupiłem. I od tamtej pory tylko inwestuję w maszynę, rozbudowywując je do granic po prostu zapotrzebowania moich potrzeb. Jeszcze się zastanawiałem, czy nie dołożyć jeszcze kilka komponentów, ale na razie wystarczy. Na razie jest tak na ekstra. No. Jedno co muszę zrobić, to właśnie tam zainstalować idealnie wiatrak z tym sterownikiem, że będę musiał przemyśleć, jak ten wiatrak i ten sterownik zamontować idealnie. To natomiast tutaj od tamtej strony, to będzie wtedy tą stroną od środka zainstalowany. O. I będę musiał to tak zrobić mega idealnie. Tam jak zasilacz jest, to Seasonic, bardzo dobry zasilacz z wieczystą gwarancją. Wszystkie zasilacze, które kupiłem, posiadają wieczystą gwarancję. Bo jak już coś po prostu robić to tak, żeby było na ekstra. No i natomiast tylko różne to są Hifteca i Seasonic i jeszcze jakieś. Ta, Seasonic i Hifteca. Dokładnie. I tu na przykład właśnie jest taka przestrzeń. O, zobaczę, ile tej przestrzeni jest. Aha, no tak. To tam można, kochani, wziąć go bez problemu, zainstalować. Tylko muszę go oczywiście idealnie zamocować. Musi być wszystko na perfekt. Natomiast jak już będzie zainstalowane, wszystko ładnie, pięknie, no to już będzie kolejna robota wykonana. To będzie robota numer 2.
Bo te dyski mają chłodzenie, ale takie, no tak nie do końca takie dobre jest to chłodzenie, takie, jeśli chodzi o dyski twarde, to dużo po prostu zrobiłem, żeby płyta główna i karta graficzna, procesor miały bardzo dobre chłodzenie. Ale jeśli chodzi o dyski twarde w tym komputerze, to jest takie średnie, nie do końca te chłodzenie. Takie tak pół na pół. I dlatego trzeba tam solidny wiatraczek zainstalować. Tu jest tunelowe chłodzenie. Tunelowe z tej strony zasysa, z tamtej wydala. Po drodze jest jeszcze wentylator, radiator chłodzący, który ma dwie 130 vis-a-vis siebie. Jeszcze z tyłu jest 120, że no chłodzenie jest świetne, bardzo dobre, ale natomiast jeśli chodzi o dyski twarde, to one tak za bardzo nie są obejmowane tym chłodzeniem i dlatego będzie tutaj one zwiększane, ulepszane, no tak, żeby solidnie chłodziło. No już będzie też trochę go słychać, już nie będzie taki cichuteńki z tym wiatrakiem, ale będzie dobrze chłodzony, będzie miał po prostu, nawet dyski będą idealnie wychłodzone. No. No i tego. Tam z tyłu są wentylatory wyciągające, o. Tam 320 takie też, które też bardzo ładnie wyciągają. Tu 420, które też bardzo ładnie wyciągają. I tu na dole kolejne dwie 120 są, które bardzo ładnie wyciągają. O, się trochę przesunęły. O. No.
No i chłodzenie jest po prostu idealne. Oprócz tego same komputery mają sobie bardzo dobre chłodzenie. Nigdy jeszcze nie było informacji, że jest chłodzenie słabe, mimo temu, że były te gorące dni tego lata rok temu w 2024 w lipcu. To było idealnie, ale natomiast mi było trochę cieplej w pokoju, dlatego tą turbinę kupiłem, bo komputery dobrze wychłodzone są, perfekcyjnie, ale z kolei mi było w pokoju ciepło i żebym ja dobrze się czuł w pokoju, no to postanowiłem po prostu kupić tą turbinkę, żeby sobie przyjemnie siedzieć, miło korzystać z tego sprzętu fajnego. I dlatego tą turbinkę sobie wtedy postawiłem tutaj, o, w tym miejscu i sobie siedziałem tu po środku. O. Wtedy miałem ten taki blacik otwarty na tych nóżkach przykręconych. Zrobiłem zawiasy do tych nóżek i je po prostu zdejmuję. Ale że te zawiasy się ruszały, to postanowiłem po prostu je przykręcać, bo zawiasy działały, sprawdzały, spełniały swoją funkcję, ale po prostu jednak były luzy i między blatem stołu a nóżkami. I też zamierzam zrobić coś takiego za jakiś tam czas, żeby zrobić jeszcze lepiej. Może zrobić jakieś takie siłowniki do tych nóżek, które by po prostu je otwierały i będzie wtedy, chociaż też na jedno by wyszło, siłowniki w tym stoliku by niewiele zmieniły, bo dałyby taki bajer, żeby one się po prostu same otwierały po naciśnięciu przycisku, ale no różnica była taka by to była różnica, że po prostu te luzy, które są, by były, bo one na zawiasach są, a opiera się cały blat i ciężar na tych właśnie zawiasach od nóżek.
I dlatego po założeniu nóżek, przykręceniu ponownie do blatu tych nóżek, to znaczy nakładam je na te zawiasy i dodatkowo jeszcze skręcam śrubami. I wtedy one są sztywne. No. To jest jedyne rozwiązanie, które się najlepiej sprawdza, bo no tak sobie pomyślałem, siłowniki bym założył do tych nóżek, to tylko to by się zmieniło, że one by same się otwierały, ale natomiast luzy by dalej były. No. W każdym bądź razie, no sobie tu właśnie tak działałem i było bardzo przyjemnie po prostu, bo chłodzenie komputerów perfekcyjnie się sprawdza przy tym chłodzeniu, które jest, ale natomiast jak ja sobie siedziałem tu, to mi było tak duszno, ciepło, bo to było 28 stopni wtedy. No i po prostu sobie pomyślałem, to włączę na trójkę tą turbinę w pionie, co pokazywałem. I jak włączyłem ją na trójkę, to było perfekcyjnie. Że ja miałem przyjemne warunki i komputery również. Że perfekcyjnie jest, bardzo fajnie jest. I to jest taka właśnie kolejność roboty, którą będę w najbliższym czasie robił, jak już ogarnę ten pokój. Ogarnianie trochę mi zajmie, bo jak tu ogarnę, to jeszcze od razu i wszędzie porobię, tam i w drugim pokoju tam też podkurzam i tego, takie standardowe roboty wykonam. Po wykonaniu tych standardowych robót, jak już będzie wszystko ładnie, pięknie, to wtedy pierwsza czynność, tak jak już mówiłem, to zajmę się wiertareczką, zmienię w przykładni smar, później zajmę się zainstalowaniem wentylatora przy dyskach twardych, bo jak już pokazywałem, to są takie dyski drogie, porządne, serwerowe. Do stacji NASA mógłbym kupić SASy, ale stwierdziłem, że niewielka różnica jest między SASami a dyskami NASA. Niewielka różnica i dlatego zainwestowałem w dyski do stacji NAS. Jeszcze się zastanawiam, czy ich nie dokupić tych dysków, a jeszcze większych pojemnościach, powiedzmy 25 terabajtów po jednym dysku. Chociaż na razie mam duże rezerwy, że dużo mam miejsca na dyskach, jeszcze mi nie brakuje, ale się zastanawiam, czy po prostu nie zainwestować jeszcze w jakieś dyski. Takie właśnie do stacji NAS. To są dyski serwerowe.
Natomiast później zrobię, jak już zrobię ten wiatraczek, to tak jak już mówiłem, będę robił tą obrotnicę. Kółeczka mam, a jeśli byłyby nie do końca odpowiednie, to dokupię. Ale z tego co pamiętam, to jeszcze miałem jakieś rezerwy w kółeczkach, które mi zostały. Takie malutkie kółeczka, jak przy walizkach są. Tam pod stołem UPS-a mam na takich kółeczkach właśnie. Że jak trzeba, tego sobie przesuwam i dobrze się sprawdzają. Że właśnie takie malutkie kółeczka zainstaluję tutaj z rezerw, które zostały. No i to jest taki plan zajęć, który będę wypełniał w najbliższym czasie. Fajnie, że już komputerek jest gotowy do nauki. Że fajnie jest, po prostu super. No dobra, to jest taka zapowiedź czynności planowych, które będę w najbliższym czasie wypełniał, którymi się z wami podzielę. No. No dobra, no to hejka, siema, pa.